Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę, Aniu, żebyś się przedstawiła pokrótce.
Nazywam się Anna Rzepiela-Podlecka, jestem doktorantką kształcącą się w Szkole Doktorskiej Uniwersytetu Szczecińskiego na czwartym roku. W zakresie tematyki moich badań jest to wpływ umiejętności poznawczo-kompetencyjnych na wypalenie zawodowe u nauczycieli wychowania fizycznego, a moim promotorem jest doktor habilitowana Katarzyna Kotarska, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego.
Dziękuję bardzo. Co Cię skłoniło do podjęcia właśnie takiego tematu badawczego?
W sumie to tak naprawdę sytuacja życiowa, w której aplikując do szkoły doktorskiej się znajdowałam. Właśnie akurat wtedy miałam okres, w którym byłam w ciąży powikłanej i to skłoniło mnie do tego, żeby zaplanować sobie badania właśnie w tej grupie osób. Były to kobiety po przebytych ciążach powikłanych. Niestety ze względu na to, że w okresie, w którym aplikowałam do szkoły doktorskiej, była pandemia COVID-19, okazało się, że mogłoby bardzo trudno być dotrzeć do grupy osób, czyli tutaj w tym wypadku kobiet, i że badania mogłyby się okazać niemożliwe do realizacji. Dlatego w porozumieniu z moją panią promotor odnalazłyśmy tutaj taką tematykę również ciekawą, dotyczącą wypalenia zawodowego. I po wielu rozmowach postanowiłam, że rzeczywiście to będzie obszar moich badań i że obejmę tymi badaniami grupę nauczycieli wychowania fizycznego oraz nauczycieli przedmiotów innych niż WF.
Dziękuję bardzo. Aniu, a czy Twoje badania wpisują się w cele zrównoważonego rozwoju?
Tak naprawdę to początkowo myślałam, że nie, ale kiedy odnalazłam te cele zrównoważonego rozwoju, to okazało się, że rzeczywiście tak. I patrząc pod bardzo wąskim kontekstem, to oczywiście dotyczą one tej grupy osób badanych, czyli nauczycieli. Hipotetycznie na razie póki co można by było powiedzieć, że jeżeli nauczyciele byliby dotknięci zjawiskiem wypalenia zawodowego, to mogłoby to wpłynąć na obniżenie ich zdrowia. Ale patrząc jeszcze pod szerszym aspektem, bo zawsze patrzę w ten sposób, nauczyciele, jeżeli chodzi o ich zawód, są takim zawodem specyficznym, który wiąże się z odpowiedzialnością i motywacją do prowadzenia zajęć w szkołach. W związku z tym jest to również też związane z uczniami. I tak jak już też wcześniej wspomniałam, jeżeli okazałoby się, że nauczyciele dotknięci są zjawiskiem wypalenia zawodowego, wówczas ich motywacja, a także kompetencje mogłyby ulec obniżeniu, a co za tym idzie, skoro są związani bezpośrednio z uczniami, no to oczywiście jakość tej edukacji też byłaby inna. Szczególnie ważne jest to przy wychowaniu fizycznym, które jest prowadzone przez nauczycieli, ponieważ może to skutkować między innymi na przykład większą urazowością na tych zajęciach.
Dziękuję. Jak Twoje badania wpływają na rozwój dziedziny lub szerszy kontekst społeczny?
Długo się nad tym zastanawiałam. Wiem, że są tutaj takie aspekty, które na pewno są bardzo ważne w edukacji i zauważam konieczność tworzenia i wdrażania programów profilaktycznych, które miałyby na celu właśnie może odzyskanie tej utraconej motywacji do prowadzenia zajęć wśród nauczycieli. I nie tylko, dlatego że uważam też, że inne grupy również są ważne, ale z racji mojej tematyki to oczywiście ja się koncentruję tylko i wyłącznie na tej grupie, na grupie osób badanych. Uważam również, że dobrym rozwiązaniem byłoby wprowadzenie dla nauczycieli szkoleń związanych z wypaleniem zawodowym, dzięki którym nauczyciele mieliby szansę zauważyć, jakich objawów nie należy bagatelizować. Być może wówczas byłoby możliwe tak naprawdę wyeliminowanie tego zjawiska bądź nieodczucie tych takich dotkliwszych konsekwencji samego wypalenia zawodowego. Bo tutaj chciałabym również podkreślić, że jeżeli chodzi o stanowisko Światowej Organizacji Zdrowia, to od 2022 roku, jeżeli chodzi o sam proces i zjawisko wypalenia zawodowego, jest ono uznawane za efekt długotrwale oddziałującego stresu w miejscu pracy. A co za tym idzie, uważam, że staje się to coraz bardziej powszechnym problemem, który należy rozwiązywać już w zarodku.
Jakie metody badawcze założyłaś?
Jeżeli chodzi o zastosowane metody, to przede wszystkim zastosowałam tutaj metodę sondażu diagnostycznego, a także zastosowałam kilka kwestionariuszy. Jeżeli chodzi o ankietę opracowania własnego, to przygotowałam takie 4 aspekty tej ankiety związane z metryczką, związane z takim działem jak higiena pracy, dotyczącym barier wynikających z edukacji zdalnej, a także dotyczącą zachowań zdrowotnych i antyzdrowotnych. A jeżeli chodzi o kwestionariusze, to było ich kilka. Moim docelowym kwestionariuszem jest Maslach Burnout Inventory, który skupia się wokół zjawiska wypalenia zawodowego, i kwestionariusze poboczne, na przykład związane ze stresem, uogólnioną skalą własnej skuteczności, a także zadowoleniem z pracy. Metoda, którą zastosowałam, jest to metoda ilościowa. No i tutaj, jeżeli chodzi o te wszystkie zebrane dane, zostaną poddane później analizie statystycznej, aby móc tutaj wyciągnąć z tego jakieś wnioski.
Dziękuję bardzo. Jakie trudności napotkałaś podczas realizacji swoich badań i jakie pokonałaś?
Jeżeli chodzi o trudności, to rzeczywiście kilka ich tutaj było. Może nie aż taką dużą i istotną trudnością było to, że samo prowadzenie badań Ze względu na to, że są to badania na ludziach, wymagało zgody od komisji bioetycznej, do której musiałam wystąpić z wnioskiem, oczywiście go przygotować pod względem merytorycznym należycie. Na szczęście tutaj, jeżeli chodzi o tą kwestię, to nie miałam żadnych trudności i oczywiście ta zgoda została uzyskana na pierwszym posiedzeniu tej komisji, które się odbyło. Ale jak już rozpoczęłam te badania, no to każdorazowo, kiedy wchodziłam do placówek, chodzi tutaj o szkoły podstawowe i ponadpodstawowe, wymagana była również zgoda oficjalna od dyrektora szkoły. Oczywiście zdarzało się tak, że ci dyrektorzy tak naprawdę nie chcieli tej zgody wyrażać i nie miałam możliwości, żeby te badania przeprowadzać. W szkołach podstawowych generalnie odczuwam, że było zdecydowanie prościej. I tutaj był taki pozytywny efekt i raczej nie odmawiano mi tych badań, ale jeżeli chodzi o szkoły ponadpodstawowe, no to tutaj przede wszystkim jeżeli chodziło o zaangażowanie samych nauczycieli w te badania, no to ono było inne. Oni nie podchodzili do tego w taki sposób, można by było nawet ująć, że rzetelny. Wiele kwestionariuszy, które odzyskałam powrotnie, okazało się, że nie są możliwe do wykorzystania, ponieważ nie zostały uzupełnione w pełni, a jeżeli chodzi o samą interpretację wyników, no to podlega ona pod klucze, tak? Następnym problemem było również uzyskanie świadomej zgody na badaniu, które jest elementem koniecznym przy tego typu badaniach, dlatego że to są badania dobrowolne i jeżeli takiej zgody nie było, no to oczywiście nie mogłam osobom przekazać kwestionariuszy do uzupełniania. No i takim ostatnim, myślę, że też dosyć kluczowym elementem, jeżeli chodzi o sam zawód nauczyciela, odnoszę takie wrażenie, że jest to zawód dość sfeminizowany. I już tutaj zbierając pierwsze wyniki badań, okazuje się, że jeżeli chodzi o grupę badawczą, no to dominująca jest tutaj płeć żeńska, a nie męska. Dlatego wiem, że muszę bardziej aktywizować panów do wzięcia udziału w badaniach.
Aniu, jakie hipotezy badawcze zastosowałaś w swoich badaniach?
Jeżeli chodzi o taką główną, podstawową hipotezę, to oczywiście taka, że nauczyciele wychowania fizycznego są wypaleni zawodowo. No i oczywiście tutaj w odniesieniu do grupy nauczycieli innych niż samo wychowanie fizyczne. A jeżeli chodzi o dodatkowe hipotezy, to tutaj powiem tak troszeczkę bardziej ogólnikowo. Jak już wcześniej wspominałam, zastosowałam również inne kwestionariusze, między innymi kwestionariusz związany ze stresem, a także uogólnioną własną skutecznością, czy właśnie z zachowaniami twórczymi. Tutaj, jeżeli chodzi o te dodatkowe kwestionariusze, to chciałabym wykazać, że te elementy, o których wspominałam, mają dodatni wpływ z samym wypaleniem zawodowym.
Dziękuję bardzo. Aniu, a w związku z tym, jak widzisz przyszłość swoich badań? Jakie są kolejne kroki?
Oczywiście ta przyszłość jest jak najbardziej tutaj na uwadze. Na razie jeszcze jestem skoncentrowana na teraźniejszych badaniach, ale już wiem, że jeżeli chodzi o jakiś dalszy rozwój, to oczywiście będę chciała je rozszerzyć i badać poza województwem zachodniopomorskim. No, chciałabym oczywiście tutaj skoncentrować się na większej liczbie osób i chciałabym też odnieść to do kolejnych województw w Polsce, żeby tutaj można było rzeczywiście w tej sferze działać.
Dziękuję. A jakie rady dałabyś innym młodym badaczom, naukowcom, którzy chcieliby rozpocząć realizację swoich zadań?
Przede wszystkim zwróciłabym tutaj uwagę na to, aby jak najbardziej starannie rozplanować te badania, ponieważ już realizując te badania pojawiają się elementy niezaplanowane, do których należy dostosowywać wszystkie dalsze czynności z nimi związane. Jeżeli chodzi o drugą taką kwestię, to w trakcie tych badań było tak, że rzeczywiście jeżeli one szły świetnie, to czułam się taka bardzo zmotywowana, że wiedziałam, że to może się udać, ale przychodziły takie momenty, gdzie zdarzało się, że kilkukrotnie odmawiano mi w danym miejscu tą realizację badań i to powodowało spadek tej motywacji. Musiałam sobie robić wówczas takie krótkie przerwy, żeby móc się zmotywować ponownie i żeby dalej te badania realizować. I myślę, że to też jest bardzo ważna kwestia, żeby rzeczywiście tą motywację cały czas podczas realizacji badań odnajdować. A po trzecie, to też taka bardzo ważna kwestia, kiedy przychodziły chwile zwątpienia, to ja akurat tutaj miałam swoją mentorkę i naprawdę tutaj bardzo mnie wspierała moja pani promotor i uważam, że czasami taka rozmowa i dobre słowo potrafi zmotywować na tyle, żebyśmy mieli siłę podjąć się dalszej realizacji.
Dziękuję. Aniu, a czego byś mogła życzyć innym doktorantom kształcącym się w szkołach doktorskich?
Ja zakończę tutaj króciuteńko, ale życzę tego, aby każdy w swoim życiu naukowym miał silny cel i aby ta utracona motywacja jak najszybciej powracała.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.